Cześć, witajcie na kanale Piłkarskie Pewniaki. Na początku proszę Was o zostawienie łapki w górę, jak i suba, jeśli ktoś z Was jest nowy. Mam także dla Was pewną promocję. Jeśli nie macie jeszcze konta na stronie Betclic, a zarejestrujecie się przez link podany w opisie, Betclic potroi Wasze środki. Tym oto sposobem, wpłacając pięćdziesiąt złotych, otrzymacie dodatkową stówę, co łącznie da Wam sto pięćdziesiąt złotych na obstawianie. Dodatkowo, podając w formularzu kod promocyjny PEWNIAKIVIP, otrzymacie dodatkowe dwadzieścia złotych dosłownie za nic. Jestem pewny, że nikt aktualnie na rynku nie ma aż tak dobrej oferty. Link znajdziecie w opisie i nie zapomnijcie o wpisaniu kodu PEWNIAKIVIP, żeby otrzymać po prostu dodatkowe dwadzieścia złotych więcej. No i chyba możemy przechodzić do typów.
Jak wiemy, Liga Mistrzów się skończyła, ale nie skończyły się mecze w środku tygodnia, bo mamy aktualnie do czynienia z ligowymi potyczkami. Na dzisiaj przygotowałem dwa spotkania Bundesligi. Jedno to spotkanie Bayernu, drugie to Kolonia z Bayerem Leverkusen, czyli też ciekawy, spot- ciekawy mecz, bo derbowy. Na początek Kolonia z Bayerem i tutaj według mnie goście powinni wygrać to spotkanie. Wiadomo, że mecze derbowe oczywiście rządzą się swoimi prawami i to widać zdecydowanie po tym kursie na ten mecz, gdzie Bayern, no mimo że jest aktualnie liderem Bundesligi, nie jest aż tak jasnym faworytem. Jednak wydaje mi się, że tutaj Bayern no, jest w takim gazie, że nie mogą potknąć się no, z jednym z najsłabszych rywali w lidze i po prostu muszą sięgnąć tutaj po trzy punkty, dlatego typuję zwycięstwo gości. To jest też fajny kursik do złapania, więc wydaje mi się, że mega, mega ciekawa opcja. Drugim meczem jest spotkanie, tak jak mówiłem wcześniej, Bayernu Monachium z Wolfsburgiem. Kurs na to wydarzenie wynosi jeden trzydzieści osiem i jest to oczywiście zwycięstwo Bayernu. No tutaj e, po prostu myślę, że Bayern po tej wpadce, e, powiedzmy e, remisowej, no powinien teraz e, udowodnić swoją wyższość. Grają u siebie na Allianz Arenie, gdzie idzie im jeszcze lepiej niż w meczach wyjazdowych. Oczywiście rywal też jest nieco mocniejszy niż Union Berlin, przynajmniej na papierze. Natomiast no Bayern na pewno wystąpi tutaj najsilniejszą jedenastką. Wszyscy e, lepsi zawodnicy e, no mogą już tutaj wskoczyć na, na pewno w tym meczu do składu, no bo już oczywiście nie będzie tych meczów co trzy dni, za chwilkę czeka nas przerwa. No i na pewno Bayern tutaj nie będzie kalkulował, tylko oni muszą wygrać to spotkanie, żeby czasem przewaga zespołów z Leverkusen, jak i z Lipska tutaj nie rosła. No tylko Bayern jednak na pewno będzie chciał zdobyć pewne mistrzostwo Niemiec, a aktualnie na to się nie zanosi, dlatego wydaje mi się, że tutaj będzie pewne zwycięstwo Bayernu Monachium. A to po kursie jeden trzydzieści osiem i w ogólnym rozrachunku, kiedy połączymy sobie te dwa typy, daje nam to kurs łączny dwa dwadzieścia dziewięć i w przypadku postawienia stu złotych mamy do wyciągnięcia dwieście jeden złotych. Wy wytypujcie w komentarzu wynik meczu Bayern Monachium Wolfsburg. Pierwsza prawidłowo udzielona odpowiedź w komentarzu dostanie pięćdziesiąt złotych na konto Betclic. Jedynym warunkiem jest to, że trzeba subskrybować kanał i zostawić łapkę w górę pod tym filmem. A do tego zapraszam Was na moją grupę na Facebooku Piłkarskie Pewniaki, gdzie znajdziecie inne typy, a także możecie dostać dodatkową dyszkę na typowanie.
Pamiętajcie o promocji dla nowych użytkowników od Betclic, a jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, dajcie swoją opinię w komentarzu i słyszymy się przy kolejnych typach. Cześć!